Witam w prezentacji montażu osiemdziesiątego ósmego numeru Dodge Chargera R T z serii Szybcy i Wściekli od Deagostini. W tym numerze otrzymujemy zewnętrzną część prawych drzwi, klamkę i zamek prawych drzwi i śrubki.
W tym numerze lewe drzwi zostały przymocowane do szkieletu karoserii, prawych drzwi został przymocowany zamek i klamka. Po montażu części z osiemdziesięciu ośmiu numerów mamy zmontowane maskę, przednią część z grillem, zewnętrzną część prawych drzwi, wlot powietrza, szkielet karoserii z zamontowanym przodem, dachem, tylnymi błotnikami, lewymi drzwiami, szybami, bocznymi i tylną ścianką bagażnika, płytę podłogową z przednim i tylnym zawieszeniem, czteroma kołami, komorą silnika z silnikiem i jego elementami, deskę rozdzielczą z kierownicą, wewnętrzną podłogę z fotelem, pedałami, dźwignią zmiany biegów, gaśnicą, klatką ochronną, elektronikę, światła, przełączniki, głośnik, pojemnik na baterię, układ napędowy, wydechowy i hamulcowy i cztery stojaki. Numer osiemdziesiąty ósmy. W środku mamy logo kolekcji, informacje o wydawcy i zaproszenie do prenumeraty. Mose Jakande, nowy wróg numer jeden. W filmie Szybcy i Wściekli siedem zagrożenie dla Doma Toretta i jego zespołu stanowił bezwzględny Deckard Szef. Z cienia zaczął się jednak wyłaniać kolejny niebezpieczny wróg, najemnik Mose Jakande, zdolny do wszystkiego, by zdobyć tajemnicze urządzenie zwane Okiem Boga. Kiedy pan Nick wyjawia Dominikowi tajemnicę istnienia Oka Boga, Dom uświadamia sobie, że otwiera się przed nim niepowtarzalna szansa. Dzięki temu urządzeniu mógł ustalić, gdzie przebywa jego najgroźniejszy wróg, Deckard Szef, i wyrównać z nim rachunki, zanim pojawią się kolejne ofiary. Dominik nie wie jednak, że pogoń za tym urządzeniem postawi na jego drodze nowe, niebezpiecznego przeciwnika. Jest nim Mose Jakande, człowiek, z którym nikt nie chce zadzierać. Najemnik gotowy na wszystko.
Mose Jackard to urodzony w Nigerii najemnik dysponujący prywatną armią gotową walczyć w imieniu tego, kto najwięcej zapłaci. Obecnie jest na usługach Chipper, ambitnej cyberterrorystki, która pojawia się na ekranie także w ósmej odsłonie serii. Jacken i jego ludzie na polecenie Chipper porywają Ramsey, genialną hakerkę, która stworzyła Oko Boga. Kiedy Toretto i jego ludzie uwalniają Ramsey, Jackard dowiaduje się, że na celowniku grupy Doma znajduje się również Deckard Shaw. Najemnik nie zastanawia się ani chwili i łączy siły z Sherry. Mają dwa wspólne cele: zdobycie Oka Boga oraz likwidację Toretta i jego grupy. Producent serii Nerha Motis uznał, że najlepszym kandydatem do wcielenia się w tę niebezpieczną postać będzie Djimon Hounsou, który zadebiutował w głośnym filmie Amistad tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty siódmy. Mamy zdjęcie Doma Toretto za kierownicą stuningowanego Dodge Chargera prowadzi misję w górach Kaukaz, gdzie twarz w twarz spotyka się z bezlitosnym najemnikiem Mosheem Jakardem. Mamy informację o Djimon Hounsou. Mamy zdjęcie informację, że Jakande i jego ludzie angażują się w pogoń, której celem jest hakerka Ramsley. Mamy zdjęcie informację, że na początku wydaje się, że głównym rywalem bohaterów będzie Deckard Shaw. Stoi on jednak w cieniu Mosea Jakande, najemnika, który chce zlikwidować Toretta i jego ludzi. Dodge Six. Mamy zdjęcie eleganckiego Dodge Victory Six Roadster. Nazwa Victory oznaczała największe, najwyższe i najbardziej luksusowe wyposażenie na spotkaniu kolekcjonerów weteranów szos. Mamy zdjęcie informację, że na tej ilustracji widać, jak wygląda pojazd przy złożonych dwóch tylnych siedzeniach, z bagażnikiem umieszczonym nad błotnikami. Mamy pokazane części i ich opis, obszar montażu, instrukcję montażu i pokazany szkielet karoserii z zamontowanymi lewymi drzwiami i zewnętrzną część prawych drzwi. Na ostatniej stronie mamy tło i logo.
Osoby posiadające prenumeratę z dwudziestą siódmą przesyłką, zawierającą od osiemdziesiątego siódmego do dziewięćdziesiątego numeru, otrzymały szósty segregator.
Dziękuję za obejrzenie tego numeru i zapraszam do obejrzenia innych filmów na moim kanale.